Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak przechowywać w zamrażalce i w lodówce produkty, jak długo one są przydatne do spożycia. Bo wcześniej był taki filmik właśnie o mrożeniu i była taka prośba, żebym rozwinął trochę temat właśnie odnośnie lodówki i zamrażalnika. Także tak, otworzę teraz zamrażarkę. Tak naprawdę no trochę piszczy tutaj, no ale nic nie zrobię. No to tak jak kiedyś mówiłem, że na tamtym filmiku, że no trzeba po prostu w opakowaniach to najlepiej przechowywać i mieć. Co ja tutaj mam? Właśnie różnego rodzaju mrożonki i wszystko jest w woreczkach, także popakowane. Też daję właśnie datę ważności, to nie data ważności, tylko po prostu jest kiedy było zamrożone. Co można przechowywać tak naprawdę? Zobaczcie. Tutaj mam ta zamrażarka i w ogóle lodówka to są bardzo sprytne takie, bo tutaj akurat one mają wypisane co jak. Tak naprawdę w zamrażalniku jest ogólnie stała temperatura, także no jest na minusie. No i pamiętajcie też ogólnie, że trzeba zamrażalnik chociaż raz w roku odmrozić, bo później ten lód to też później szkodzi trochę naszej zamrażarce i po prostu też gorzej mrozi. A tego lodu też jest dość dużo, także musimy ogólnie o to dbać i odmrażać. Co tutaj mamy? Ojej, przepraszam, że to tak się rusza, ale po prostu tak na szybkiego i z ręki po prostu <laughs> nagrywam, nie na żadnym statywie. Także tu mamy tak w miesiącach. Na pewno jakieś kiełbasy można mrozić. Tak, od 1 do 2 miesiąca jest przydatność. Taki termin, w którym powinniśmy to zużyć. Później mamy lody, też 1-2 miesiące. Następnie też możemy mrozić pieczywo, czyli chleby, bułki, rogale. Od 2 do 3 miesięcy możemy to przechowywać. Później jakieś dania gotowane. Na pewno, nie wiem czy wszystkie, ale na pewno różnego rodzaju i na pewno trzeba je zamknąć w jakichś opakowaniach, tak? Są specjalne opakowania plastikowe do mrożenia. W szklanych to bym się raczej nie proponował, bo może to po prostu popękać. Najlepsze są właśnie plastikowe i trzeba znaleźć takie, żeby było przeznaczone do mrożenia. Następnie możemy mrozić sery, na pewno te twarde, czyli od 3 do 6 miesięcy. Potem mamy ryby też od 3 do 6 miesięcy. Następnie mamy wieprzowinę od 3 do 6 miesięcy. Następnie mamy wołowinę, tak samo od 3 do 6, królik od 3 do 8, drób mamy już trochę więcej, od 8 do 10. No i tutaj mamy jeszcze tak owoce od 10 do 12, no i warzywa od 10 do 12 miesięcy. Także tak tutaj to jest pokazane i też zasięgałem oj, trzeba nasmarować. Zasięgałem też taki, można powiedzieć, też czytałem różne opinie odnośnie mrożenia, także tak to wygląda. Następnie mamy naszą lodówkę. Tutaj mamy tak, takie pojemniczki na dole. Głównie one są do przechowywania warzyw, tak, różnego rodzaju. Takie po prostu świeże, nie? To już nie mamy tutaj mrożonych rzeczy, ale mamy świeże. Czyli jakieś marchewki, pietruszki, seler, nie wiem, jakąś sałatę. Cebuli na pewno nie przechowujemy. Co tam jeszcze mamy? Także tak, tu mamy takie pojemniczki właśnie na takie świeże warzywa. Później mamy tutaj pierwszą półkę i tutaj też mam pokazane ładnie, że tak naprawdę tutaj ta pierwsza szuflada, ta szklana, i można przyjąć, że ta druga to samo, to jest do przechowywania właśnie różnego rodzaju wędlin, mięs. Także tutaj na tych dwóch półkach na pewno i tej pierwszej szklanej, i tej drugiej możemy przechowywać właśnie takie rzeczy jak wędliny i mięso. Na pewno trzeba to w jakichś pojemnikach przechowywać. Tutaj mam kawałek kiełbasy. Na pewno nie przechowujmy tego w workach, bo to się później jeszcze szybciej psuje. Także przełóżmy do takiego papieru śniadaniowego, zawińmy to. Na pewno jest to lepiej i bezpieczniej. Na pewno dłużej się to przetrzyma. Na kolejnej półeczce możemy przechowywać różnego rodzaju sery, jogurty, śmietany. Tu jeszcze mam też masła.
smalec, no różnego rodzaju smarowidła. Później tutaj mamy taką półeczkę do różnego rodzaju przechowywania napoi, soków, no, alkoholi też, także takie rzeczy. No a na ostatniej półce tutaj mamy pokazane, czyli tak naprawdę różne rzeczy już gotowane, jakieś garki z jedzeniem, z obiadem. No tutaj ja mam na przykład pikle. Co tu jeszcze mam? Ziemniaki ugotowane, też w pojemniczku. Tutaj jeszcze jakieś mięso też ugotowane. Tutaj mam jeszcze zupy też w słoiczku, także wszystko takie już gotowe rzeczy to już na samej górze, te, które się tak naprawdę nie popsują. Czyli można powiedzieć, że w lodówce najzimniej jest na dole. Potem im idziemy wyżej, tym jest coraz cieplej, cieplej, cieplej i najcieplej. Czyli te najbardziej psujące się rzeczy, które mogą się popsuć, dajemy na sam spód, na pierwszą i drugą półkę. Później właśnie takie rzeczy mleczne, jogurty, śmietany jakieś tutaj, nie wiem, tam smarowidła różnego rodzaju, serki, nie serki, masło. No i to co to jeszcze mamy? Jeszcze mamy naszą półkę. No na półce to właśnie te rzeczy, które się nie mieszczą tutaj na tych półkach tych głównych. Czyli tutaj mamy taki olej jakiś, jeszcze mamy, co tam, wino też możemy, mleko przechowywać, bo te kartony też tutaj mogą się znaleźć. No tu też jakieś mamy czekolady, bo one też mogą się szybko roztopić na przykład, chociaż no nie za bardzo. Jeżeli jest chłodniej w domu, to można na zewnątrz, ale ja akurat tutaj mam no, musztardę, ketchup, a na górze jest taki pojemniczek właśnie na jajka i tutaj jajka jak najbardziej do przechowywania. A jeszcze tak naprawdę wracając do zamrażalnika, co tam można zamrażać? No wszystko, warzywa, tak jak pokazywałem tam, mięsa, ryby, sery, masło można zamrozić, smalec, ciasta niektóre też można mrozić. Także naprawdę jest duży wachlarz rzeczy, które możemy zamrozić i przedłużyć ich ważność, długość do spożycia. Także tyle Wam chciałem powiedzieć. Jeżeli Wam się podobał film, to zostawcie łapki w górę, napiszcie jakiś komentarz i jeżeli ktoś nie subskrybuje, zostawcie mi subskrypcję. Także dzięki, to na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.